Dni walczącej stolicy. Kronika Powstania Warszawskiego.
Środa, 23 sierpnia 1944 roku. Powstania, dzień 23. Trwa ciężka walka o Stare Miasto. Obsługa powstańczego CKM-u z ruin ratusza zdołała zestrzelić bombardujący tę dzielnicę samolot niemiecki, który spadł na ulicę Hipoteczną, płonąc i eksplodując. Sukces to niecodzienny, zważywszy na dysproporcję środków walki. Po południu ruszają natarcia nieprzyjaciela na wszystkich odcinkach. Atak na szpital Jana Bożego na Bonifraterskiej, na zakłady Fiata przy Sapieżyńskiej i na kompleks budynków Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych poprzedzony był zmasowanym ogniem artylerii ciężkich dział szturmowych, dział pociągu pancernego i wybuchami Goliatów. Oddziały AK, Brody i Czaty, dowodzone przez kapitana Jana Kajusa Andrzejewskiego oraz obsada Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych, zgrupowanie podpułkownika Szypowskiego Leśnika i oddział majora Chyżyńskiego Pełki wytrzymały wielogodzinne szturmy. Na ulicy Długiej utrzymano płonące budynki pasażu Simonsa, gdzie od wybuchu Goliata runęła część ściany. Ciężko ranny major Tadeusz Majcherczyk, pseudonim Zdan, oddaje dowództwo zgrupowania Chrobry I kapitanowi Władysławowi Jachowiczowi, pseudonim Konar. Ciężką walkę stoczono też w sąsiedztwie Pałacu Krasińskich, w kwaterze Komendy Głównej AK, osłanianej przez oddziały batalionu Wigry. Poległ na Starym Mieście major Włodzimierz Liszewski, pseudonim Władysław, dowódca staromiejskich oddziałów Organizacji Wojskowej PPS wchodzących w skład Armii Krajowej. Jednak nie na Starym Mieście, a w Śródmieściu rozegrały się 23 sierpnia wydarzenia szczególnej wagi. Nasze oddziały osiągnęły poważne sukcesy zarówno w południowej, jak i północnej jego części. Kilkudziesięciogodzinna trudna walka o budynek stacji telefonów na ulicy Piusa XI, obecnie Pięknej, zakończyła się tego dnia nad ranem pełnym sukcesem. Załoga niemiecka stacji telefonów, zdając sobie w ostatnim stadium działań sprawę, że jest w sytuacji bez wyjścia, usiłowała przebić się pod osłoną ciemności między drugą a trzecią w nocy w kierunku ulicy Kruczej, torując sobie drogę granatami i ogniem pistoletów maszynowych. Powstańcy nie dali się jednak zaskoczyć i stawili zdecydowany opór, zarówno na placyku u zbiegu Mokotowskiej i Kruczej, jak na barykadzie położonej bliżej Alei Ujazdowskich.
Ostatecznie z pierwotnie 112-osobowej załogi stacji telefonów przedarło się do swoich kilkunastu Niemców. 76 dostało się do niewoli AK, 21 zginęło. Ze strony powstańców poległo 7, kilkunastu odniosło rany. Zdobyto 3 samochody, broń maszynową, karabiny i amunicję, ale co ważniejsza, uwolniono 20 zakładników Polaków przetrzymywanych w zdobytym budynku. Wysłany tam przez mego zwierzchnika z pobliskiej placówki informacyjno-radiowej AK, byłem rankiem na miejscu bezpośrednio po zakończeniu walki, gdy grupę żołnierzy Wehrmachtu i niemieckich pocztowców ustawiono na ulicy Pięknej przed odprowadzeniem do punktu zbornego dla jeńców. Mówili, że dawno już chcieli się poddać, walczyli jedynie pod terrorem obecnych w budynku SS-manów i policjantów. Po kilkudziesięciu godzinach detonacji i strzałów dziwna cisza panowała teraz przed osmalonym ogniem gmachem telefonów. Na jezdni ulicy Pięknej, zasłanej odłamkami pocisków, kawałami muru, blachy, drzewa i drutu kolczastego z rozbitych kozłów i zasieków, stało kilka zdobycznych niemieckich samochodów ciężarowych. Na jednym z nich zabity, drugi trup leżał u wejścia do bramy budynku, a trzeci całkowicie zwęglony przed gmachem na chodniku, jeszcze niepogrzebani. Moje sprawozdanie prasowe, z tego co widziałem, ogłoszone zostało już w południowym wydaniu lokalnego biuletynu AK, Wiadomości z miasta i Wiadomości radiowe, ukazującego się dwa razy dziennie na Marszałkowskiej 62 przy Wilczej. W tej samej porze, gdy rozstrzygał się los stacji telefonów na Pięknej, poważne siły AK przeprowadzały zakrojoną na dużą skalę akcję bojową, uczestniczyło w niej około 250 ludzi, przeciwko ważnemu ośrodkowi oporu Niemców w północnej części Śródmieścia. Mianowicie Kościół Świętego Krzyża wraz z budynkami parafialnymi, sąsiedni budynek Komendy Głównej Policji Granatowej, Krakowskie Przedmieście 1 oraz kompleks gmachów przedwojennego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, Nowy Świat 67-69, znajdowały się od początku powstania w rękach niemieckich. Całością operacji zmierzających do opanowania tych obiektów, a tym samym przesunięcia linii powstańczego frontu z ulicy Czackiego na linię Nowego Światu i Krakowskie Przedmieście, kierował szef sztabu obwodu Śródmieście major Bernard Romanowski, pseudonim Wola.
Plan uderzenia przewidywał równoczesną akcję trzech grup powstańczych. Były to kompanie porucznika Jana Piotrowskiego Lewara oraz trzy kompanie nazywane Genowefa Grażyna Janusz ze zgrupowania Narodowej Organizacji Wojskowej AK, porucznika Mariana Krawczyka, pseudonim Harnaś, pluton dywersji bojowej imienia Rygla, dowodzony przez kapitana Józefa Rybickiego, pseudonim Andrzej, oddział dywersji porucznika Ludwika Witkowskiego, pseudonim Kosa oraz grupy saperskie i kobiece patrole minerskie ze sztabu Okręgu Warszawskiego AK. Adwokat Zbigniew Stypułkowski, który przebywał wtedy na bezpośrednim zapleczu walczących oddziałów, utrwalił w tomie swych wspomnień takie wrażenia.
Z domu przy ulicy Czackiego 14 wyszedł do ataku frontowego oddział jednego z najwaleczniejszych oficerów, poległego później od bomby porucznika Harnasia. W przeszło pięciogodzinnej walce związał on główne siły nieprzyjaciela, jednak silny ogień broni maszynowej nie pozwolił mu opanować komendy policji. Z drugiej strony, od ulicy Świętokrzyskiej, nastąpiło równocześnie natarcie piwnicami poprzez budynki Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Tu dalszemu posuwaniu się stanęło na przeszkodzie rozżarzenie wielkiej ilości węgla i koksu, którego nie sposób było ominąć. Dowodzący całością akcji wycofał oddział i poprowadził uderzenie znalezionym na szczęście ukrytym przejściem do magazynów gospodarczych policji. Opanowano je w walce wręcz i uderzono na Niemców od tyłu. Teraz weszły do boju odwody. Wdarły się one w dziedziniec kościelny i przesądziły o losie nieprzyjaciela. Próbowały mu przyjść z pomocą czołgi, tygrysy. Jedne wjechały od strony placu Małachowskiego i otworzyły silny ogień aż za bank handlowy, inne w liczbie 10 nacierały na ulicę Świętokrzyską. Powstańcy ukryci w gruzach domów obrzucili je butelkami z benzyną, granatami własnej produkcji i zmusili do odwrotu. O godzinie 9:45 walka była skończona. Wróg stracił w samych zabitych ponad 60, do niewoli wzięto 98, oswobodzono dwóch policjantów polskich i ponad 200 osób ludności cywilnej. Wiele broni zniszczono. Zdobyto 4 ciężkie karabiny maszynowe, 7 granatników, ponad 100 karabinów i ponad 100 tysięcy sztuk amunicji. Były to prawdziwe trofea dla powstańców, którzy już nie mieli z czego, a nade wszystko czym strzelać.
Znany dziś prawnik, docent Wiesław Chrzanowski, wówczas żołnierz zgrupowania Harnasia, opowiada o działaniach na jednym z odcinków tej zwycięskiej operacji.
Brałem udział w powstaniu w zgrupowaniu Harnaś, najprzód w kompanii Genowefa, później w OS Harnaś, oddziale szturmowym dowódcy zgrupowania. Samo zgrupowanie Harnaś powstało dopiero czwartego czy piątego dnia powstania. Przedtem należeli do batalionu w okresie okupacji, konspiracji, batalionu Gustaw. Na skutek rozdzielenia przez Niemców oddzielenia Starego Miasta od Śródmieścia, dowództwo batalionu i dwie kompanie pozostały po stronie Starego Miasta i po dołączeniu pewnych mniejszych oddziałów z pozostałych kompanii Grażyna, Genowefa i oddziału szturmowego Harnaś zostało utworzone nowe zgrupowanie pod dowództwem porucznika Harnasia Mariana Krawczyka. Zgrupowanie Harnaś to było zgrupowanie Armii Krajowej, z tym, że to były oddziały, które do Armii Krajowej na mocy umowy scaleniowej weszły z Narodowej Organizacji Wojskowej w roku 1942. A ja tam wtedy w Genowefie byłem dowódcą drużyny jako kapral podchorąży, no a później w tym oddziale szturmowym. Moment szczytowy to był 23 wcześnie rano, moment szturmu. Zbudzono nas gdzieś o drugiej w nocy, czy pierwszej, już dokładnie nie wiem, w każdym razie w nocy. I nasz oddział został na dwie części podzielony. Jedna zajęła stanowiska w Pałacu Staszica, żeby tam paraliżować ewentualne akcje niemieckie. Natomiast myśmy zajęli stanowiska naprzeciwko plebanii, księżówki tak zwanej, w domach okalających od strony ulicy Czackiego. Najprzód chodziło o stworzenie pewnego wrażenia, zmylenie Niemców, wywołanie ognia, ostrzału. Nie był to bardzo intensywny ogień, bo na takich celów nie można było w tym czasie zbytnio marnować amunicji. Później natomiast rozwinął się atak na samą księżówkę. Tam był bunkier przed nią, najpierw mur, wiązką granatów zostało to wysadzone, później oddano strzały z piata, z rzutowego piata dla unieszkodliwienia Niemców, którzy ostrzeliwali. Oni z parteru się zaczęli wycofywać, uciekać, myśmy przez okna dostali się do tej księżówki i tam nastąpiło takie swoiste zatrzymanie, jak gdyby ataku, bo z jednej strony przywitali nas szalenie serdecznie znajdujący się tam księża, ale ich gosposie działały dużo praktyczniej. Jeszcze w okresie, jak byli tam Niemcy, nakrajały Bóg wie ile kromek chleba posmarowanych smalcem, nagotowały kawy, no i to niewątpliwie wprowadziło pewne zamieszanie. <laughs> Dlatego, żeśmy byli jeszcze jednak na czczo w tej całej akcji. Zresztą było to dość o tyle makabrycznie, że przed wejściem do tej kuchni na takim korytarzu leżało dwóch zabitych Niemców. No, ale nastrój był bardzo radosny, że już tam jesteśmy, mimo to, że w gmachu byli jeszcze Niemcy. Oni przesuwali się, częściowo później uciekali w kierunku komendy i tam, zresztą przy tym nie byłem, zginęło dwóch naszych kolegów, podchorąży Andy, Andrzej Ziółkowski i drugi podchorąży Dunin, to był Wojtek Markiewicz.
Radiostacja foniczna Armii Krajowej Błyskawica podała zaraz wiadomość o zwycięskiej walce. Ten komunikat Błyskawicy należy do bardzo nielicznych, które nie tylko odebrano w Londynie, ale utrwalono tam na płycie. Usłyszą go Państwo w tym oryginalnym nagraniu, nie idealnym, bo przecież ze słyszalnymi zakłóceniami odbioru, ale jedynym w swoim rodzaju.
Oddziały Armii Krajowej prowadziły działania zaczepne, które doprowadziły do kilku poważnych osiągnięć. Wczoraj w godzinach południowych został zdobyty w brawurowym natarciu kompleks budynków Komendy Policji położony na krakowskim Przedmieściu w sąsiedztwie kościoła Świętego Krzyża. Natarcie rozpoczęte zostało o godzinie 4 rano. Uderzono z trzech stron jednocześnie. Przy czym główna siła ataku skierowana była na tyły nieprzyjaciela od ulicy Czackiego. Opór Niemców był zaciekły i długotrwały. Rejon naszego natarcia pozostawał przez cały czas pod huraganowym ogniem niemieckim. W czasie tej akcji zniszczyliśmy dwa czołgi oraz zdobyliśmy wiele broni i amunicji. Po zajęciu komendy policji oddziały Armii Krajowej uwolniły 8 księży i 50 osób cywilnych wraz z dziećmi trzymanych jako zakładników. W czasie akcji padło 30 Niemców. W czasie walk Niemcy zapalili kościół Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu. Fronton oraz wieże kościoła zostały całkowicie zniszczone. Dla Warszawy jest to strata bolesna. W kościele tym przechowywane było serce Chopina.
W śródmiejskim wydaniu dziennika Walka z 23 sierpnia przedrukowano godny uwagi artykuł problemowy z wydania staromiejskiego tego dziennika, redagowanego tam przez Wiktora Trościankę. Artykuł nosi tytuł Młodzi zwyciężą.
To nie przypadek, że ulice Warszawy zaroiły się w tych pamiętnych sierpniowych dniach młodzieżą. To nie przypadek, że przy barykadach trwają i walczą 18- i 20-letni chłopcy, że przez ponure przejścia piwniczne i odkryte, ostrzeliwane przez niemieckie CKM-y place przebiegają młodziutkie łączniczki i sanitariuszki. Do walki stanęła młoda Warszawa na czele całej walczącej młodej Polski. Powstanie sierpniowe jest wykwitem pięciolecia konspiracji. Pamiętamy dobrze te dziwne czasy, rozpalone tłumionym zapałem twarze, czasy dyskretnych szeptów i potajemnych zbiórek i odpraw, czasy Polski podziemnej. Przez te dziwne 5 lat wychowywało się nie tyle na tajnych kompletach, ile na konspiracyjnych zebraniach całe pokolenie młodzieży. Pokolenie, dla którego Polska odrodzona była krajem lat dziecinnych, światem dziecięcych zabaw i wspomnień i które wiek młodzieńczy przeżywało w okupacyjnym piekle. Poprzez tajne harcerskie drużyny, poprzez służbę kolporterską czy mały sabotaż do podchorążówek, do wojska, taki był program wychowania i nauczania, gdy zamknęły się drzwi polskich szkół.
Powstanie sierpniowe narastało. Przygotowywało się przez 5 lat. Ma też ono swoich, wyłącznie swoich żołnierzy wśród właśnie tej młodzieży. Od 2 tygodni przechodzą młodzi wychowankowie Szkoły Polski Podziemnej wielką próbę. Pierwsze pokolenie Polski Podziemnej zdaje swój egzamin dojrzałości. Tragiczny bieg naszych dziejów zrządził, że egzamin ten jest zarazem ofiarą krwi i życia. Co dzień na ulicach Warszawy padają młodzi żołnierze. Wojna obecna jest bowiem wojną młodych. Wojna ta dla Polski jest walką o przyszłość, o wolne życie dla milionów młodzieży, które niewolnikami być nie chcą. Wojna toczy się o młodzież i młodzi toczą ją dziś z bronią w ręku na ulicach Warszawy. W zmagania swej bohaterskiej stolicy wpatrzona cała młoda Polska wierzy i ufa, że w walce tej młodzi zwyciężą.
W wydawanym na terenie Śródmieścia codziennym ilustrowanym piśmie powstańczym Demokrata, redagowanym przez Grzegorza Załęskiego i Rafała Pragę, ogłoszono 23 sierpnia nowy wiersz jednego z cenionych poetów powstania Mieczysława Ubysza.
Krew. Krew nasza jest czerwona. Krew gna coraz prędzej, jak płomień bucha w chmury i warczy na wstędze kulomiotów. Hucząca, hucząca aortami ulicy, jak wystrzał najprościej pędzi w salwach do serca, do serca wolności. Krew nasza jest czerwona, jest śpiewna, jest gniewna, opina gniazda wroga w drgających koliskach i klamrami barykad gardziel katom ściska, aż padną. Krwi mamy jak i murów, krwi i murów starczy. Niech stopy pękają, krwi potoki rosną, krew płodna rwie fanfarą, krew jak werbel warczy. Krew nasza jest czerwona, krew huczy potokiem, a choć wargi zgryzione i choć twarze białe, o niebo sieczą salwą, nie gorzkim moralem.